Cześć, siemanko. Jechaliśmy w tym tygodniu drugą rundę ADAC GT Masters, jak widzicie na torze Watkins Glen. Pierwsza runda na Brands Hatch była dla mnie średnio udana. Jak za chwilkę sobie zobaczycie klasyfikację generalną, no to zobaczycie też, że nie ma mnie nigdzie w pierwszej dziesiątce. Była bardzo udana dla Nikodema, jest na drugim miejscu, ex aequo z trzema innymi kierowcami na tym drugim miejscu jest nomen omen, a mój partner w zespole, czyli Jack Keithley w tym sezonie jest na P6, także też całkiem ok. Ja jestem na P11, czyli no tuż za pierwszą dziesiątką w drugiej rundzie cel był taki, żeby solidnie do tej pierwszej dziesiątki się wbić i ustabilizować swoją pozycję, no bo nie o to chodzi, żeby gdzieś tam się motać za pierwszą dziesiątką i walczyć o 11 miejsce. Jak widzicie, jeszcze klasyfikacja zespołowa wygląda już troszkę lepiej dla nas. Jesteśmy na czwartym miejscu razem z Jackiem, tak jak wspomniałem, a Nikodem jest w zespole z Erhanem i oni prowadzili po pierwszej rundzie w klasyfikacji zespołowej, także tutaj Williams walczy o wysokie pozycje. Przechodzimy do kwalifikacji i jak widzicie,
We've got enough time.
Yeah. Well, I can, you can't though.
tutaj jesteśmy już w połowie kwalifikacji, bo przed każdym wyścigiem kwalifikacji miały 10 minut, także już 5 minut
Yeah.
Blue flag, so...
upłynęło, jesteśmy na kółku wyjazdowym.
Well, actually shouldn't.
Słyszycie tutaj, że z Jackiem cały czas się komunikuje. I cały myk polega na tym, że będziemy sobie dawać tunel.
Nah, it won't be a problem for us.
Na tej długiej prostej właśnie, na której teraz jesteśmy.
Did anyone come out ahead of you there?
No, there's people on flying laps ahead of me.
Tunel dawał mniej więcej 2,5, jeśli się go
Okay, that's good.
Siema Marcin, siema, siema.
to dobrze wykonało, a wiecie, tutaj 2,5 to jest różnica między pole position a pewnie 15 miejscem, więc no nie dało się przepuścić takiej okazji i każdy tutaj sobie ten tunel dawał. Mieliśmy pozwolenie na ścięcie w ogóle całej pętli, tutaj właśnie tą krótką, na okrążeniu wyjazdowym, więc tak właśnie uczyniliśmy. Umówiliśmy się tak, że będziemy robić po prostu dwa okrążenia pomiarowe i na pierwszym to ja dam tunel Jackowi, a na drugim to Jack da tunel mi, więc jak widzicie, zaczynaliśmy właśnie w ten sposób, że po prostu sobie przed nim jechałem do pierwszego zakrętu.
Clear.
On już tutaj zyskiwał 2-3 setne samym tym krótkim dystansem właśnie do T1.
Back up a tiny bit, please.
I po T1 zaczynamy właśnie długą prostą. Wszystkie te eski tutaj są bez problemu, bez odjęcia, więc tu już się zaczyna czysty zysk dla Jacka. Oczywiście tutaj się patrzę co chwila do tyłu, żeby wykombinować, żeby on był jak najbliżej mnie, tak? Żeby dogonił mnie w idealnym punkcie, tuż przed końcem prostej, żeby jak najwięcej zyskał w tym tunelu.
Oh, this is much better. Much better.
Wyszło to bardzo fajnie, właśnie idealnie mnie dogonił. W tym momencie już odpuściłem, pozwoliłem mu jechać. No i teraz cały myk polega na tym, żebym ja został jak najbliżej niego przez całe jego okrążenie, żebym też już mógł sobie łapać tunel na początku mojego, no bo wiadomo, że on przecież na swoim pomiarze nie może odpuścić, żeby być odpowiednio blisko mnie, więc jak widzicie, w miarę mi się to fajnie udało. Jestem dosyć blisko, już sobie delikatny tunel tutaj za nim łapię, zaczynając mój pomiar.
Dalej oczywiście tego nie widzicie, bo poprzednie moje okrążenie pomiarowe w tych kwalifikacjach też zrobiłem już z tunelem od Jacka. Tak powiem tylko nawiasem, że najlepsze kółka, jakie kiedykolwiek udało mi się zrobić bez tunelu, to było 43 299, więc tutaj już prawie wyrównałem swojego personal besta na początku kwalifikacji dzięki tunelowi. No i teraz będę starał się go pobić. Jack też bardzo fajny tunel mi dał, no praktycznie, że idealny, chyba tutaj nie ma się do czego przyczepić. Jeszcze pół dziesiątej zyskałem w porównaniu do tego tunelu, co dał mi wcześniej. Także naprawdę super. Troszkę tutaj ten bus stop za mało ściąłem pierwszą tarkę, no ale i tak jest ok. Ten zakręt bardzo podsterowny, bardzo cierpliwym trzeba być, żeby tutaj nas nie wyniosło za szeroko na wyjściu. Wiedziałem, że pod koniec drugiego sektora mam trochę czasu do zyskania w porównaniu do mojego pierwszego pomiaru, więc jakby celem tutaj było po prostu dowiezienie tego małego minusa i potem wiedziałem, że zyski przyjdą. Kolejny bardzo trudny zakręt na wyjściu, ten samochód tak dziwnie odkleja tutaj, jak się przyjeżdża przez ten szczyt i bardzo trzeba było uważać. Troszkę tutaj gdzieś potraciłem tych kilka setnych, ale nie ma problemu. Tu wiedziałem, że w tym zakręcie teraz będzie bardzo duży zysk, bo drobny błąd popełniłem na poprzednim pomiarze. Za głęboko wjechałem, więc tutaj na wyjściu spodziewałem się faktycznie sporego zysku. No i udało się, jak widzicie, już ponad dychę jedziemy na minusie. Ten zakręt chyba największe problemy mi sprawiał w całym treningu, no i niestety teraz też mi sprawił problem i troszkę tego czasu potraciłem. Tu bardzo ważne, żeby na wyjściu z przedostatniego zakrętu za bardzo nie najechać na tarkę, bo wtedy się unieważnia okrążenie. Fajnie mi to wyszło. I przedostatni też cierpliwie z gazem, byle właśnie bandy nie dotknąć, bardzo na limicie tu przejechałem. No i super kółko. Bardzo zadowolony jestem, tak jak mówię, 299 to był mój personal best, a tu zrobiłem przecinek 100.
Okej, P7.
Oczywiście wszystko dzięki tunelowi, ale i tak jestem zadowolony, jak słyszycie, o 1 tysięczną z Bence Bankim przegrałem P6. Tylko P7, ale po tym, co było w pierwszej rundzie, to i tak jestem zadowolony, jest jak najbardziej ok i z tej pozycji wiedziałem, że będę mógł walczyć o wysokie lokaty. Także przenosimy się już na koniec okrążenia formującego. Podwójna linia, start lotny. Jack na pole position, także <laughs> wszystko oczywiście dzięki mojemu tunelowi, jak żeby inaczej. A tak naprawdę Jack miał po prostu super tempo. No i zaczynamy. Troszkę zaspałem na starcie, nie spodziewałem się, że Jack tak szybko ruszy. Na szczęście wszyscy za mną równie mocno zaspali i nic na tym nie straciłem. A w miarę czysto T1 mogłem dzięki temu przejechać i mieć dobre wyjście. Tutaj oczywiście celem jest teraz porobienie Bence Bankiego. RH na piątym miejscu jest w zespole z Nikodemem i tutaj razem się przygotowujemy do wyścigu, więc taki trochę też mój teammate, można powiedzieć, na ten sezon ADAC GT Masters. No i tutaj fajnie jakoś właśnie do kontaktu doszło między nimi i Bence, więc stwierdziłem, że go popchnę i spróbujemy tym sposobem oboje być przed Bence Bankim do bus stopu, co bardzo super nam wyszło. Tu oczywiście jeszcze lekka kotłowanina. No ale mamy pozycję do przodu, więc już jesteśmy P6, już tutaj się przymierzam, żeby może ten wyścig zakończyć w pierwszej piątce. No Bence Banki oczywiście miał inne plany i próbował mi to P6 odebrać, dlatego musiałem się bronić, ale widziałem, że troszkę jemu to pokrzyżowało plany, bo musiał walczyć z Ottavianim, któremu tutaj właśnie lekki tunel starałem się dać, tak żeby tu chłopaków side by side utrzymać przez jak najwięcej zakrętów, żeby potracili jak najwięcej czasu do mnie. Bo wiedziałem, że Erhan jest ode mnie szybszy, w treningach był naprawdę 2,3 szybszy ode mnie, nie miałem odpowiedzi na jego tempo, więc nie spodziewałem się, że będę w stanie go tutaj atakować. Chciałem za nim jechać. I widzicie, że tutaj doszło do bardzo dużego kontaktu między kierowcami przede mną. Ja też miałem leciutki kontakt, omijając ich na szczęście, obyło się bez żadnych uszkodzeń.
Ooh.
Jesteśmy kolejne dwie pozycje do przodu, które kompletnie za darmo otrzymaliśmy i już jesteśmy na P4, także naprawdę super nam się tu ułożyło. I przenosimy się na 9 minut do końca wyścigu. Jak widzicie, jechałem sobie z Erhanem, który popełnił duży błąd. Przestrzelił do hamowania, musiał unikać Hogbelta przed nim, co ja skrzętnie wykorzystałem i wskakujemy na pozycję na podium, co było dla mnie dużym zaskoczeniem, bo po prostu nie spodziewałem się, wiedziałem, że nie mam tutaj czystego tempa, żeby walczyć o pozycję na podium. No ale super tunel w kwalifikacjach, złożyłem kółko, wykorzystałem błędy innych, no i udało się przebić na podium. Przenosimy się na 3 minuty do końca wyścigu, Erhan zaczął mnie atakować, tak nie do końca wiedziałem, czy będzie mnie atakował, czy nie, bo tak jak mówię, troszkę to jest mój teammate teraz w tym sezonie, no ale 3 minuty do końca wyścigu, walka o podium, więc spodziewałem się, że naprawdę ataki będzie przypuszczał, ale widzicie, że odpuścił, nie chciał ryzykować chyba i tak już dojechaliśmy właśnie do mety. Jack P1, ja P3, więc super punkty dla naszego zespołu.
Well done. Oh.
Erhan P4, więc jako mój teammate też fajny wynik dla niego.
Ah, cheers, mate.
Niestety Nikodem dojechał P15, ponieważ nie złożył okrążenia w kwalifikacjach.
Great job, podium. Really good. That's going to get us a boatload of.
Jakiś tam problem z Erhanem właśnie mieli z dawaniem sobie
Yeah, huge amount of points, awesome.
Yeah.
tunelu i startował P15 i dojechał P15, po prostu nie udało mu się zyskać niestety pozycji.
Ah. I was at you, just going past, mate.
I teraz bardzo trudna rzecz, bo tak jak
Yeah.
Okay.
widzicie, szybko tutaj się przenieśliśmy już do kwalifikacji do następnego wyścigu. Tak naprawdę bardzo szybko i też faktycznie podczas rundy się tak przerzucamy. Tylko tyle, co jest 3 minuty na zmianę serwera i bardzo ciężko jest po prostu zmienić tą mentalność. Wiecie, przed chwilą co jechałem wyścig, gdzie trzeba być regularnym, nie popełniać błędów, byle dowieść do mety już tak naprawdę na koniec. I tu nagle trzeba znowu wejść w tą mentalność, ciśnięcie na 110%, każda jedna setna się liczy, czy nawet jedna tysięczna. Trzeba znowu skoordynować się z tunelem, no bardzo, bardzo ciężko tak przeskakiwać między tymi mentalnościami, kiedy człowiek już jest lekko wypluty po poprzednim wyścigu. No ale każdy ma tak samo. Jak widzicie, plan był dokładnie taki sam. Zrobiliśmy pierwsze okrążenia już wcześniej, zrobiłem 259, całkiem sensowny czas.
Perfect.
I teraz przygotowujemy się z Jackiem do wykonania kolejnego przejazdu. Jack trochę złożył słabsze kółko na pierwszym przejeździe, więc tutaj miał presję, żeby faktycznie super złożyć okrążenie. Też nie zbyt dobry tunel, bo dałem na poprzednim przejeździe, więc trochę tutaj mojej winy. No ale nie ma tego złego, zaczynamy ostatnie przejazdy, wszystko jeszcze można poprawić i naprawić. Teraz kluczowe, żebym właśnie dał mu dobry tunel. Tu już treningu mieliśmy sporo pod tym względem, już przez jedne kwalifikacje w ten sposób przeszliśmy, więc wiedzieliśmy co i jak. Wiedzieliśmy, jak te dystanse tutaj zachowywać.
Lolo.
I jak widzicie, naprawdę super nam to wyszło. No bo praktycznie w idealnym miejscu, tak optymalnie myślę, bo w połowie właśnie tutaj tej prostej części prostej, że tak powiem, kiedy się dochodziliśmy i tak właśnie nam się to udało wykonać. No i znowu, byle się utrzymać za nim jak najbliżej. Tak mi się wydawało, że tutaj mały błąd popełnił, ale i tak złożył okrążenie, jak zaraz zobaczycie, na pole position. A może nie zobaczycie, bo na chudzie nie widać pierwszego miejsca. No i teraz oczywiście moje kółko. Znowu ten pierwszy pomiar był ok, ale był troszkę zachowawczy. Wiedziałem, że spokojnie tu jeszcze można zyskać. Zrobiłem przecież przecinek 190 w pierwszej sesji kwalifikacyjnej, a też nie było to idealne okrążenie, więc wiedziałem, że tutaj czasu jest sporo do zyskania. No jak widzicie, już prawie 1/10 na minusie jedziemy, więc wiedziałem, że tutaj jest naprawdę potencjał na fajną pozycję w kwalifikacjach i może powtórzenie i dowiezienie co najmniej kolejnego podium. Dużo lepiej przejechałem bus stop niż w pierwszych kwalifikacjach i co skutkuje właśnie dużo lepszym wyjściem. No i tu zobaczyłem, że jadę już prawie dwie dychy na minusie, także no super zysk. Tu już 1,0, czego nigdy w życiu nie zrobiłem, nawet z tunelem. Oczywiście teraz wkrada się presja. Nie można popełniać błędów, trzeba to dowieść, co się nie bardzo udaje, bo już jestem tylko 1/10 na minusie, także dychę gdzieś straciłem, nie wiadomo za bardzo gdzie, większego błędu nie popełniłem, po prostu nie wkleiłem się tak idealnie, jakby wypadało w ten zakręt. I kolejne 700, 600 do kosza, także no naprawdę nie po mojej myśli się ta druga połówka okrążenia układa. 0,2 jechałem na minusie, prawie nic już z tego nie zostało. Teraz bardzo dwa ciężkie zakręty, z którymi zawsze miałem problem, tu mi się udało w miarę coś tam zyskać do poprzedniego przejazdu. No i ten zakręt trudny, a jak trudny, to też w sumie jest duży potencjał na zysk. Super, słabe trochę wyjście, ale ostatecznie i tak lekko coś zyskałem. No i teraz sektor trzeci. No byle chociaż cokolwiek kurwać, kurczę, no nie będą to już na pewno 0,2 niestety. Takie, na które się zanosiło wcześniej. Bardzo blisko bandy leciutko się otarłem.
Aj, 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 aj.
Jak widzicie, strata.
I fucked up so badly.
No nie jestem szczęśliwy.
Fuck my life. <laughs> There was so much time lost there.
Nie jestem szczęśliwy, bo zobaczcie, że jechałem na 0 i to by dało mi top 4, top 3.
Congrats.
Może pierwszy rząd nawet z Jackiem był możliwy.
You gave me perfect slipstream and I had really good turn one, but then I knew I had time left in at the end of sector 2, but I fucked.
No właśnie, popsułem. No ale nie ma tego złego. P10, więc w poprzednim wyścigu startowaliśmy P7, dowieźliśmy podium, a tu będą pit stopy, będzie się więcej działo. Naprawdę wiele okazji do zyskania pozycji. No i zaczynamy. Automatycznie od razu P9 mamy na starcie, bo tutaj Klipner troszkę zaspał, co ja starałem się wykorzystać. No nie tak automatycznie wcale to P9, bo tutaj jeszcze jedziemy side by side, ale ja miałem troszkę lepsze wyjście. Tutaj przede mną też chłopaki jadą side by side, bałem się, żeby jakiegoś dzwona nie zaliczyli, bo no w tej sekcji nie da się żadnego wypadku uniknąć, tu od razu by karambol nastąpił. Ale na szczęście było się bez takich ekscesów.
Na dojście do bus stopa ważne było, żeby właśnie... Wiedziałem, że coś tutaj się stanie takiego, że się zakorkujemy, ale udało się nie stracić pozycji, udało się w nikogo nie wjechać. Też nic nie zyskałem na tym. No ale jesteśmy jedno miejsce na plusie w porównaniu do pozycji startowej, więc jest ok. Brałbym w ciemno. Przede mną Isaac Price, bardzo dobry, bardzo szybki kierowca, więc nie liczyłem tutaj na jakieś jego większe błędy. Wiedziałem też, że Krippner z tyłu będzie starał się odzyskać swoją straconą pozycję, którą uważał za swoją, myślę, na tym etapie wyścigu i chętnie by ją odzyskał. Tutaj bardzo pod wyjście pojechał, co wiedziałem, że skończy się sporą presją właśnie do następnego zakrętu. Widzicie, że już mnie tutaj jest bardzo blisko, będzie atakował. No ale z tego ataku na szczęście nic nie wyszło. Zostawiłem mu ledwo, bo ledwo, ale wystarczająco dużo miejsca. Jeszcze Erhan się tutaj wcisnął, który też miał średnio udane kwalifikacje. Jak pamiętacie, w pierwszym wyścigu mówiłem, że był sporo szybszy ode mnie w treningach, więc miałem tą mentalność taką już nie najlepszą, gdzie wiedziałem po prostu, że za sobą mam szybszego kierowcę i spodziewałem się, że no, będę miał ciężko go utrzymać ze sobą. Tak jak mówię, to jest mój teammate w tym sezonie, więc nie spodziewałem się, że będzie mnie jakoś atakował na tym etapie wyścigu. Jak widzicie, za minutę otwiera się pit window. I plan był taki, żeby zostać dłużej na torze i przeskoczyć kierowców, którzy zjadą wcześniej i może zajmą się walką. Więc moim celem było zmuszenie kierowców przede mną do zjazdu, do jakby bronienia się przede mną, przed undercutem. Więc starałem się tu na Isaacu Price'ie wywierać presję, żeby on czuł ode mnie właśnie to, że ma zagrożoną tą pozycję, żeby czuł, że ja będę chciał go może podcinać, może w ten sposób zyskiwać pozycję i żeby on odpowiedział i żeby to on właśnie zjechał do pit stopu. Taki był mój cel, tak starałem się tutaj mu trochę do bani wejść i zmusić go właśnie do zjazdu do pit stopu. Jakoś mocno tutaj nie udało mi się go atakować, no ale widać, że czuł presję, bo zaczął się bronić do niektórych zakrętów, więc to już był dla mnie znak, że faktycznie zdaję sobie sprawę, że jestem gdzieś tam blisko za nim i czuję właśnie, że szykuje się do ataku. Niestety nie zjechał w momencie, jak się pit window otworzyło, więc nie była ta presja na tyle duża. Ale tak jak mówię, kiedy pit window jest otwarte, teraz chodzi o to, żeby nie walczyć. Najważniejsze, mieć jak najczystszy tor, robić jak najlepsze czasy okrążeń. Isaac zjechał na następnym okrążeniu, więc ja teraz mam troszkę przewagi do Rudingera, przed nim jedzie Nikodem, więc tutaj liczyłem, że chłopaki będą narzucać tempo, ja będę się ciągnął za nimi w tunelu i że Isaaca w ten sposób uda się przeskoczyć. Miałem drobne wątpliwości co do tempa Rudingera. Nie byłem pewny, czy on będzie w stanie utrzymać tempo Nikodema, bo jak widzicie już traci no, prawie sekundę do Nikodema, 8,9, a to już tak się ledwo łapie tunel, więc jak widzicie tutaj na prosto już mocno go dochodzę. Co było dla mnie mocno problematyczne, no bo nie chciałem tracić czasu na walkę.
Jak widzicie, tutaj odpuściłem, specjalnie go nie atakowałem. No ale właśnie chodziło o to, żeby robić jak najlepsze czasy okrążeń i teraz miałem sporą zagwozdkę, nie wiedziałem, czy zjeżdżać, czy nie. Bardzo liczyłem, że to Rudinger zjedzie, a też z drugiej strony jak on by zjechał, to ja bym nie miał tunelu już do Nikodema. Na szczęście udało mu się dogonić Nikodema, 16 minut do końca wyścigu, więc ja też Nikodema dzięki temu doszedłem. No i oboje zjechali w tym samym kółku, liczyłem, że przez to, że zjechali na tym samym okrążeniu, to też może coś powalczą i stracą przez to czas. Ja zostałem na torze. Niestety dla mnie został też Erhan, a niestety, bo miałem coś w bani takiego, nie miałem teraz tunelu i już mi w głowie się działo, że jest za mną szybszy kierowca, który jest sfrustrowany tym, że ja zostałem na torze, że on nie może dyktować swojego tempa. Więc bałem się, że Erhan zacznie mnie tu atakować. No liczyłem, że będzie ze mną współpracował, ale kompletnie się nie dziwię właśnie, że mnie tutaj zaatakował, bo czuł, że jest dużo szybszy. No ja nie chciałem tracić czasu na puszczanie go, liczyłem, że to się tutaj jakoś tam szybko sprawa wyjaśni i znowu zacznę dyktować swoje tempo i bez większych strat czasowych się obejdzie. Ale niestety, no bardzo się zdekoncentrowałem. Siadł mi strasznie na banie ten Erhan. Tutaj popełniłem jeszcze błąd na wyjściu, no bardzo taki, no amatorszczyzna kompletna z mojej strony, więc znowu idealna okazja dla Erhana do ataku. Znowu ten atak odparłem, ale no to jest już, no nie wiem, myślę, że sekundę straciliśmy na tej walce, na tym okrążeniu, więc tak jak mówię, no katastrofa.
Katastrofa z taką walką. Ja pierdolę. Dramat.
Chodziło o to, żeby sekundę zyskać, sekundę, dwie zyskać do tych ludzi, którzy będą walczyli może już po pit stopach, a zamiast tego to my walczymy i tracimy do nich te cenne sekundy, więc no naprawdę kompletnie nie po mojej myśli ta strategia się ułożyła.
Tyle czasu stracimy.
No po prostu przez brak tempa, przez to, że akurat za mną się znalazł Erhan, który chciał mnie wyprzedzić, ale kompletnie go za to nie winię, no bo czuł się sporo szybszy ode mnie.
Będziemy top 10 w tym wyścigu, myślę.
I po prostu, no tak jak w pierwszym wyścigu wszystko się po mojej myśli ułożyło, tak tutaj nie do końca. Teraz zjechałem, bo po prostu nie chciałem kolejnego okrążenia walczyć z Erhanem, ani tracić czasu na przepuszczanie go, więc była to dla mnie jedyna słuszna opcja.
O.
I jak widzicie, teraz przeniesiemy się już po pit stopie na wyjazd z alei serwisowej. Jechałem za Rudingerem i Nikodemem. Jak widzicie, zobaczcie, Rudinger daleko z przodu, jeszcze przed Nikodemem, Nikodem też daleko z przodu, a byłem przecież dużo bliżej niego. I przez tą walkę Jarszel, Price i Kripner są przede mną.
Byłbym przed nimi, gdyby nie ta walka.
Gdybym miał super okrążenie zjazdowe, bez walki, bez błędów, które znowu spowodowały walkę z Erhanem, no to byłbym przed teamem Jarszelem, a tak to straciłem 3 pozycje przez to.
Jeszcze Erhan mnie porobi, bo oni będą walczyć.
No ale teraz mam nowe opony. Erhan został na torze, więc też jest ważne, żeby nie tracić czasu. Tutaj widzę, że kierowcy walczą przede mną, więc od razu wykorzystuję okazję. Wiem, że Kripner i Price mają najstarsze opony z nas wszystkich, więc wiedziałem, że będę miał przewagę przyczepności. Od razu łyknąłem Kripnera, bardzo tutaj podoba mi się ten atak, wykorzystałem okazję. Od razu chciałem Isaaca, który mi zamknął drzwi. Bardzo optymistyczny manewr. On trochę też zmienił linię na dohamowanie, mi się wydaje, no ale Wszystko skończyło się dobrze, ja w sumie tylko na tym czas straciłem, więc myślę, że tutaj bez żadnych kar się obejdzie, ani nic takiego. Co ważne teraz to oczywiście, żeby narzucać tempo, tak jak wcześniej mówiłem, bo cały czas Erhan jest na torze, wiedziałem, że będzie bardzo dużym zagrożeniem i będzie bardzo blisko tego, żeby wyjechał przede mną. No jak widzicie, właśnie Erhan wyjeżdża z pit stopu i jest idealnie przede mną.
No nie!
No właśnie, to wszystko, co mogło pójść po mojej myśli w tym wyścigu, to poszło dokładnie nie po mojej myśli. Liczyłem tutaj jeszcze, że może uda się złapać tunel, no Erhan wyjeżdżał z boksu, więc trochę miał mniejszą prędkość na tej prostej, ale on też miał tunel od Isaaca, więc spokojnie tutaj się obronił, nie miałem za bardzo okazji na atak nawet.
Dramat.
Teraz tak naprawdę jedyne, na co liczę, to Erhan, będąc na najświeższych oponach i będąc, wydaje mi się, najszybszym kierowcą tutaj z tej naszej grupki, że zacznie atakować Isaaca i potem Tima Jarszela i że ja będę w stanie zyskać na tym czas. Także jak widzicie, tutaj Erhan właśnie przypuszcza atak, tak jak chciałem, no ale Isaac Price bardzo, bardzo mądrze się zachował. Puścił po prostu Erhana do bus stopu, przejechał ten bus stop nie side by side, ale już za Erhanem. Przez to oczywiście, jak widzieliście, ja go doszedłem, ale już nie miałem nigdzie szansy na atak. Wyjście już miał Isaac dobre z tego zakrętu i po prostu zaakceptował stratę pozycji na rzecz Erhana, a oszczędził sobie tym samym walkę ze mną. Cały czas zdaję sobie sprawę, że mam dużo świeższe opony od niego. Jak pamiętacie, on zjechał jako pierwszy na drugim możliwym okrążeniu w pit window, więc wiedziałem, że tutaj mam sporą przewagę, próbuję jechać pod wyjście, próbuję coś zyskiwać, niestety trawy lekko zahaczyłem, więc straciłem czas na wyjściu. Ale no liczyłem, że uda mi się tą przewagę przyczepności gdzieś jakoś tu wykorzystać. Liczyłem na jakiś błąd Price'a, na to, że pod presją pęknie. Niestety, jak widzicie, chyba bardziej Kripner się za mnie zabiera niż ja za Isaaca. No ale próbujemy, przenosimy się 2,5 minuty do końca, czyli dwa okrążenia do końca tak naprawdę. Tutaj Isaac chyba się zagapił na kierowcę z przodu i popełnił błąd, próbuje po zewnętrznej wykorzystać tą przewagę przyczepności, ale no nie wiem, jaką trzeba by mieć przewagę tej przyczepności, żeby po zewnętrznej kogoś tutaj wyprzedzić. Jeszcze fejkuję do wewnętrznej, żeby Isaac się zaczął bronić. Idealnie mi się to udało, więc tutaj liczyłem na lepsze wyjście. No, złe nie było, ale na pewno nie było lepsze od Isaaca. Przez co on tutaj się już nie musi bronić, ale znowu próbuję pojechać pod wyjście. Utrzymać się jak najbliżej. Co źle mi nie wyszło. Problem polega na tym, że Isaac ma cały czas tunel od kierowców z przodu, więc no ja nic do niego w tunelu nie zyskuję. Jeszcze Kripner się tutaj lekko za mnie zabierał, więc musiałem też patrzeć mocno w lusterka i nie mogłem się skupić tylko na Isaacu, co na pewno nie ułatwiało sprawy.
I mocno mnie rozpraszało, więc sytuacja nie była łatwa, nie chciałem też stracić pozycji, a między 11 miejscem, do którym teraz jedziemy, i 10, o które walczyłem, jest tylko jeden punkt różnicy w punktacji, więc też nie warto było jakichś szalonych dive bombów robić i ryzykować nie wiadomo czego, no bo po prostu nie było to warte otrzymania kary. Zaczynamy ostatnie okrążenie, ostatnia szansa. Leonard Krippner bardzo blisko za mną, więc cały czas właśnie miałem problemy z pierwszym zakrętem, przez co, jak widzicie, Isaac sobie pojechał, a Leonard jest tuż za mną. No ale na szczęście cały czas miałem tunel. Jeszcze Erhan tutaj z Jerszelem w side by side przejechali eski przede mną, więc cały czas tam patrzyłem, czy jakiegoś dzwona nie będzie.
O, co się dzieje?
No ale skupienie jest na Krippnerze, który jest bardzo blisko za mną. Zostałem po zewnętrznej, bo wiedziałem, że będę łapał tunel od Isaaca, przez co Leonard nie miał szans tutaj wejść mi na wewnętrzną. Bez problemu się obroniłem, nie przepuścił żadnego agresywnego ataku. No i tak już dojechaliśmy do mety.
No szkoda, szkoda. Trochę mi zabrakło tempa, kurde, podczas pit stopów.
Jak mówię, zabrakło tempa, po prostu. Strategia by się udała, wszystko by się udało, gdyby było tempo. Niestety tego tempa trochę zabrakło i tylko P11 w drugim wyścigu. No ale podium w pierwszym wyścigu, bardzo duży pozytyw. Jak widzicie, P6 w klasyfikacji, także solidnie do pierwszej dziesiątki udało mi się wbić. A w klasyfikacji zespołowej Jack dojechał P1 i P2, więc przebiliśmy się na drugie miejsce tuż, tuż za liderami, za Virtual Drivers. Nikodem z Erhanem są na P3 tuż za nami, więc naprawdę sprawa w klasyfikacji zespołowej jest szeroko otwarta, a w indywidualnej, przepraszam, też jest o co walczyć, także widzimy się na następnej rundzie za 2 tygodnie na Nürburgringu. Miejmy nadzieję, że uda się kolejne podium dowieść i może mieć trochę lepsze tempo, żeby też móc się pobawić strategią i coś zyskać w czystym powietrzu. I to tyle. Dajcie znać, czy się podobało. Widzimy się w następnym filmie. Siemanko.